To przedarlibyśmy się, czy przejazdu nie ma?
Ale tutaj nie ma rzeźni.
Nie ma rzeźni, ale jakbyśmy wtedy prosto jechali i skręcili w lewą stronę, to by była rzeźnia.
No tak, no do rzeźni byśmy dojechali, ale wydaje mi się, że przejazdu tam nie ma, wiesz, no nie wiem, wiesz, nie byłem dawno.
Na razie chińskie opony robią robotę jak trzeba.
Czek, słuchaj, tutaj jest do ciebie w zasadzie prośba, bo droga tutaj jest na wprost zajebista, jest tylko to jedno miejsce, gdzie trzeba by się, żebyś się przeciągnął i nas wyhaczał, a jeżeli ci się nie chce, to jadę tutaj pod górkę, nie? A jeżeli ci się chce, no to jadę w prawo, a raczej cię puszczam, żebyś jechał pierwszy.
No nie wiem, możemy spróbować, wiesz, no.
I tutaj ta droga dołem w lewo, to kojarzysz, gdzie ona wychodzi?
No ta w lewo to jest tu, gdzie żeśmy utopili kłady, nie do przejazdu. W tą stronę nie do przejazdu. Mogę pojechać pierwszy tutaj, wiesz, dojedziemy do tego rowu.
Punglem.
Tomek, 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 poczekaj, poczekaj, bo chciałeś zobaczyć tutaj prosto, no to mogę zobaczyć prosto. Tyle, że jest głęboki ten dół, nie wiem, kładami żeśmy się przeciągali, nie wiem, czy jak będzie z terenówkami. Co ty myślisz?
Karolem z drugiej strony tego wąwozu, no to tak było nawet na zasadzie, a może by spróbować przejechać. Próbuj, najwyżej zawrócimy. Pierwszy, no bo masz wyciągarkę najlepszą.
Tamten dół, cośmy oglądali, ni chuja się go nie przejedzie.
Dobra, Lechu, to jedziemy w górę, może się wbijemy do tego wąwozu z góry. Chodź, wracaj.
Tomek, można za tobą?
No.
Powiedz, Karol, kiedy?
Karol już?
Dawaj.
Chcesz jebnięcie po amorach?
Po wszystkim możliwym.
Gorzej, bo musiałem tę drogę wyrównać, że tak powiem, wstępnie. Wy już macie trochę.
No nic, nie mogłem podjechać, ale podjechałem. Paweł, weź ode mnie ten spryskiwacz, bo nie będziesz miał wody zaraz.
Właśnie skończyłem już. Bo wreszcie kurwa miałem okazję, żeby to gówno zdjąć, nie?
Myślisz, że znajdziemy drogę w dół do tego wąwozu, którą chcieliśmy? Kiedyś mówisz, że
Znajdziemy, to jest droga kładowa.
Pojedź tutaj w prawo, bo nie, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem.
Bo się bałem, że powiesz w lewo.
W lewo się nie da?
Tomek, jedź wolniej, to ci powiem, w którym momencie.
Święta się zbliżają, słuchajcie, ładne świerki.
W ogóle dzisiaj zatrybiłem, że kurwa jest Mikołaj.
Co Paweł?